Tak w głowie mieszać, no bo to wie pan.
Tak, no i każdy czyta co, co chce oczywiście w tych, w tych, w tych tekstach, nie?
Już się mali cieszą.
Ale, ale to jest, to jest tak lipnie wszystko zrobione, że mnie aż to zadziwia po prostu, że, że, że ci funkcjonariusze, na przykład tak jak Zbigniew Grzegorowski, którego wspomniałem na początku, no jednak duży staż i w S B, i później w Urzędzie Ochrony Państwa, że, że oni tak potrafią po prostu spartaczyć tą robotę, że to, że to się wszystko jakby kupy nie trzyma, logiki żadnej w tym, w tym nie ma.
Kłamstwo nie może wytrzymać.
Że, żeby po prostu... No ale można to lepiej zrobić. Znaczy, wiecie Państwo, no na przykład do pewnego momentu uznałem, że funkcjonariusze U O P wywodzący się z S B świetnie pomogli Lechowi Wałęsie wyczyścić te akta.
Na tym kłamstwo polega.
Bo rzeczywiście widać do pewnego momentu taką bardzo metodyczną pracę, że jak oni na przykład kradną dokumenty Bolka z archiwum Urzędu Ochrony Państwa w Gdańsku, to również postanawiają usunąć z archiwum pisma przewodnie do przesyłanych materiałów do Warszawy, no po to, żeby nie było śladów w ogóle, że jakiekolwiek akta Bolka były. Czyli również śladów w postaci takiej, że jest, była korespondencja w tej sprawie prowadzona. Albo na przykład, co ustalił Urząd Ochrony Państwa, z książek korespondencyjnych wyrywają kartki, gdzie były odnotowane listy, pisma przewodnie właśnie do pism, do, do korespondencji wysyłanej do, do Warszawy. Jak z kartoteki na przykład usuwają kartę, to również biorą dziennik rejestracyjny agentury i wyrywają kartkę. Więc po prostu śladów prawie żadnych nie ma. Ale wiecie Państwo, kto po prostu wpadł na tak genialny pomysł, żeby... Przepraszam, szukam tego, ale chcę Państwu to pokazać.
To co w filmie chyba było, tak? Ten błąd.
Nie wiem, nie, nie, to jeszcze to tego w filmie nie było. Przepraszam.
Ale to byli ludzie pochodzący z tego okresu, gdzie nie matura, lecz chęć szczera zrobi z ciebie oficera, więc oni nie wszyscy byli górnego umysłu po prostu.
Zaraz znajdę.
No nie zawsze trzeźwi, muszą byli wypoczęci. <laughs> Czasami się wpadki trafiały, no co zrobić.
No niektórzy byli dobrze wykształceni.
O, proszę Państwa.
No, no tak.
Tu jest, tu jest opublikowany taki dokument, który wisi na wszystkich stronach Lecha Wałęsy jako dowód na to, że on nie był współpracownikiem S B.
Ale nie codziennie dokładnie pracuje.
To jest dokument z szesnastego lutego siedemdziesiątego pierwszego roku. W dniu szesnastego lutego siedemdziesiątego pierwszego obywatel Lech Wałęsa nie podjął współpracy z S B. Kapitan Graczyk. Propozycje. W związku z odmową współpracy proponuje dalszą kontrolę jego działalności na W cztery przez T W pseudonim Klin. Kapitan Graczyk.
I Państwo, jak, jakbyście nie czytali tej książki, czy tej następnej, byście uznali, kurczę, kluczowy dowód na to, że Wałęsa nie współpracował z S B. I teraz wracając do tego, co mówiłem na początku. To jest tak spartaczona robota przez funkcjonariuszy Urzędu Ochrony Państwa. Oni po prostu wzięli, yy, znaleźli papier z lat siedemdziesiątych, oryginalny, znaleźli w podziemiach delegatury U O P w Gdańsku maszynę do pisania, wystukali ten tekst i popełnili po prostu karygodne błędy. Po pierwsze, tego typu dokumentów nigdy S B nie produko-, nie produkowała o takiej treści. Jest coś takiego w historii jak krytyka wewnętrzna i zewnętrzna źródeł historycznych. Tak? Wewnętrzna to analizujemy treść. Na przykład no jakiś dureń z tego U O P u napisał, że Lech Wałęsa będzie kontrolowany na W cztery przez T W Klin. No to zrobiłem, proszę Państwa, kwerendę w sprawie T W Klina. Chciałem znaleźć po prostu delikwenta o tym pseudonimie. Całą kartotekę, tysiące agentów po prostu nasprawdzałem. T W Klin. Nigdy Gdańska S B, Wydział Trzeci, nie miał nikogo o pseudonimie Klin zarejestrowanego. Jakbym był oficerem U O P, który by chciał pomóc Lechowi Wałęsie, to bym wymyślił agenta, to żaden problem, bo z dokumentów to wynika, który pracuje, realnego, który pracował na tym samym wydziale i donosił na przykład na Lecha Wałęsę. I bym wziął, wiecie kogo Państwo, na przykład T W Obojętny, był ktoś taki. I bym wpisał tutaj T W Obojętny. I no, miałbym problem, bo bym powiedział, kurczę, ktoś taki jak Obojętny jest, a T W Klin nie istnieje. Następna sprawa. Yy, żadnych oznaczeń kancelaryjnych tego dokumentu. Do kogo to jest adresowane? Yy, numer pisma. Yy, tutaj nie ma na przykład rozdzielnika. Komu, gdzie egzemplarze idą. Powinna być na przykład albo, nie wiem, teczka personalna Bolek, albo rozpracowanie Bolek, czy tam teczka Lech Wałęsa, jedno A A, albo tam jeszcze po prostu, nie wiem, naczelnik, albo kierownik sekcji. No, po prostu karygodne, karygodne błędy. Następna sprawa. Niech Państwo zobaczą. Paginacja stron dwieście sześćdziesiąt dziewięć. To jest paginacja, którą nadał Instytut Pamięci Narodowej, czyli ten dokument nie miał żadnej paginacji stron.
Nienumerowane.
Został włożony między, dlatego są te dwa dokumenty tu pokazane, został włożony między te dwa dokumenty, które mają oryginalną paginację stron. Po prostu wszystko się nie trzyma tutaj kupy. Ten dokument został po prostu wpięty w miejsce wyrwanego dokumentu, najpewniej z donosem Bolka.
Wpięty.
I to jest od początku do, do, do końca po prostu spartaczona robota. Znaczy wzięli maszynę starą do pisania, napisali dokument i po prostu wpięli go w, w te akta. Tylko że nie zadbali zupełnie o jego kształt, tak żeby chociaż no nie zadali sobie po prostu żadnego trudu. Więc tak to wygląda. Tak, tak oni to, tak oni to robili. Już pomijam jakby inne rzeczy, które również w filmie były, były opisane, kiedy oni wyrywają na przykład strony donosów Bolek, zapominając o wyrwaniu tam ostatniej strony tego, tego donosu. Tak? Albo tutaj jest taki przypadek fantastyczny zupełnie yy, <laughs> błędu, który, który popełnili, to też bardzo ciekawe. Yy. Przepraszam, momencik. O. Świetna historia. W każdej teczce Służby Bezpieczeństwa, w jakichś ak- aktach Służby, Służby Bezpieczeństwa, które były złożone do archiwum, musiał wcześniej powstać tak zwany spis zawartości teczki. I wtedy dopiero ta teczka była zszywana, paginowane były strony, czyli nadawane numery stron. I musiał powstać, jak mówię, spis zawartości teczki, czyli spis treści. No i te spisy treści w większości tych przypadków, znaczy spisy treści w teczkach, gdzie były donosy Bolka, zostały ukradzione. Nie, nie ma. Jak jest na przykład dwanaście tomów akt sprawy operacyjnej o kryptonimie Arka dotyczącej Stoczni Gdańskiej, to tylko z czterech czy pięciu, które wypożyczał Lech Wałęsa, wyparowały spisy treści. Dlatego, że z tamtych, bo w tych teczkach były po prostu doniesienia Bolek. No i teraz mamy sytuację z teczką, w której są zawarte arkusze osób przeznaczonych do internowania. Wśród y, tych arkuszy, które tutaj są w tej teczce zarchiwizowane, jest arkusz dotyczący Lecha Wałęsy. I mamy zachowany spis zawartości teczki, z którego wynika, że na stronach pięćset czterdzieści pięć pięćset czterdzieści sześć jest arkusz ewidencyjny dotyczący Wałęsa Lech. Otwieram tą teczkę. Proszę Państwa, nie ma takich stron. Nie ma po prostu takich stron w tej teczce. Te strony zostały wyrwane, dlatego że sąsiadujące, sąsiadujący dokument na stronie pięćset czterdzieści cztery dotyczący Anny Walentynowicz jest i sąsiadujący, czyli ten, który był za arkuszem dotyczącym Wałęsy, również jest. Oni po prostu wyrwali arkusz yy, osoby przeznaczonej do internowania, czyli arkusz Wałęsy, zapominając wyrwania tej, tego spisu treści. I w ten sposób złapaliśmy ich na takim ordynarnym po prostu jakby fałszerstwie. A arkusz sam znaleźliśmy w innych aktach zachowany w formie kopii. I chodzi po prostu o to, proszę Państwa, że w tym arkuszu co jest napisane? Dla, dlatego został wypożyczony Lechowi Wałęsie i nigdy nie wrócił. Już Państwu pokazuję.
Chodzi o jedno zdanie. W dniu piętnastego grudnia siedemdziesiątego przekazał postulaty Wydziałów K dwa, K trzy, K cztery Dyrekcji Stoczni Gdańskiej imienia Lenina, członek Komitetu Strajkowego. dwudziestego dziewiątego grudnia siedemdziesiątego roku pozyskany do współpracy z S B. W okresie siedemdziesiąt siedemdziesiąt dwa przekazał szereg informacji dotyczącej negatywnej działalności pracowników stoczni. To jest arkusz yy, Lecha Wałęsy, osoby podlegającej internowaniu, gdzie jest po prostu jego charakterystyka i stąd znalazła się ta informacja o współpracy agenturalnej w przeszłości. Dlatego ten arkusz po prostu z tego tomu wyparował. Tylko jak mówię, zapomnieli, yy, zapomnieli tego spisu treści wyrwać.